Life was then. How many tears I wasted on trouble so small. Now they don't matter at all. I'm looking for a home where my heart belongs.
Jaki to najnowszy singiel oraz teledysk ukazał się w ostatnim czasie i proszę powiedzieć, pod jaką nazwą oraz nazwa waszego duetu.
Shandy and Eva. Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Taka jest nazwa naszego zespołu, a ostatni singiel, który został wydany, to Where My Heart Belongs.
Panie nawiązaliście ze sobą współpracę prawie 6 lat temu i w jakich okolicznościach?
Poznałyśmy się w Los Angeles, znaczy dokładnie w Pasadinie, to jest takie małe miasto pod Los Angeles, podczas studiów muzycznych, bo tak się stało, że w tym samym czasie znalazłyśmy się w tym samym miejscu, w tym samym czasie, aby rozpocząć studia muzyczne.
Ty, Ewa, zwróciła się tutaj do Shandy jako pierwsza, czy Shandy zainspirowała ciebie swoją osobą, aby jednak stworzyć ten niesamowity duet muzyczny?
Aby stworzyć duet, to chyba była wspólna decyzja, ale muszę przyznać, że to ja pierwsza tak jakby zagadałam do Shandy, aby zagrać wspólnie koncert, bo najpierw bardzo chciałam wystąpić gdzieś poza uczelnią i jak mi się udało załatwić ten pierwszy taki mały koncert akustyczny, w którym mogłabym zagrać swoje oryginalne utwory i kompozycje, to poprosiłam właśnie Shandy, żeby ze mną zagrała na perkusjonaliach. I najpierw to było tak, że zagrała na instrumentach perkusyjnych, jeden, drugi koncert, a później zaczęłyśmy również śpiewać razem na dwa głosy i okazało się, że fajnie to wychodzi, że chciałybyśmy to jak najbardziej rozwinąć. I tak zaczęła się ta współpraca i już pomysły o jednak wspólnej nazwie, duecie i wspólnych kompozycjach.
Jak tobie, Shandy, współpracuje się z Ewą?
How do you like our collaboration?
Bardzo fajne, nie wiem, to jest
Is it easy to collaborate with me?
sometimes it's easy to collaborate with you, but in all it's a very great experience.
<laughs>
Jak bardzo dobrze.
To jest bardzo pokrótce, bardzo dobre doświadczenie, żeby ze mną współpracować. Bardzo mi miło, dziękuję. Bywa łatwo, bywa trudniej, bo oczywiście każda współpraca, kompromisy, trzeba się dogadywać w różnych kwestiach, ale myślę, że jesteśmy tutaj po prawie 6 latach z na naszym koncie z wieloma utworami, także myślę, że współpraca idzie dobrze.
W 2019 roku ukazał się wasz premierowy, jak rozumiem, debiutancka płyta, tak?
Zgadza się.
Proszę powiedzieć, pod jaką nazwą, ile utworów znalazło się na danym krążku oraz w czasie pandemii panie dość twórczo tak naprawdę pracowałyście, skoro w tym roku ukazało się dwa teledyski, a w zeszłym roku jeden.
Tak, zgadza się. Staramy się cały czas pracować twórczo. W 2019 wydałyśmy debiutancki album o tytule Give It a Try, na którym się znajduje 12 utworów naszych autorskich. Głównie w języku angielskim, ale są tam smaczki również w języku polskim, ale po tym właśnie albumie stwierdziłyśmy, że chcemy więcej utworów wydać też po polsku. Stąd w 2020 wydałyśmy utwór o tytule Więcej, do którego jest teledysk nagrany, można znaleźć na YouTubie, jest też na wszystkich platformach streamingowych. A w tym roku już to jest nasz ten teledysk i singiel, który promujemy, o którym wcześniej rozmawialiśmy, Where My Heart Belongs, to już jest nasz drugi utwór w tym roku, a pierwszy to był Tacy Sami.
A proszę powiedzieć, czym wasza muzyka, czym wasze utwory charakteryzują się? Bo z tego co wiem, z jednej strony łączycie tutaj klimaty i Brazylii, i Stanów Zjednoczonych, i innych krajów. Jakiego rodzaju muzykę tworzycie?
Ciężko jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie. It's difficult to categorize ourselves, right?
Singer-songwriter to jest bardzo tak.
Tak, myślę, że na pewno jedna taka kategoria, która do nas pasuje, to singer-songwriter, czyli także jesteśmy wykonawczyniami, ale również piszemy własne utwory. Ale ze względu na to, że współpracujemy z muzykami, z naszymi przyjaciółmi właśnie z Brazylii, na przykład ze Stanów, my pochodzimy z różnych części świata, ponieważ Shandy pochodzi z wyspy Curaçao na Karaibach, ja z Warszawy. Poznałyśmy się w LA, więc wszystko to się miesza w jeden styl, różne są wpływy i nasze inspiracje. Także ciężko jest powiedzieć, scharakteryzować to tak jednoznacznie. Ale myślę, że mieścimy się w kategorii songwriter, singer-songwriter, pop z wpływami latynoamerykańskimi, jazz, trochę pewnie.
I teraz country.
I teraz country, tak, bo ostatnia nasza odsłona to jest utwór zdecydowanie country pop, utwór Where My Heart Belongs.
A jak Shandy podoba się w ogóle Polska? Czy klimat nasz polski, klimat europejski odpowiada tobie, czy nie jest za zimno? Bo mamy jednak już późną jesień, za chwilę będzie zima.
Dla mnie to jest trochę egzotyczne, tak? <laughs> To jest inny klimat i ja lubię zima, ja lubię śnieg i tak, ja lubię, Polska jest bardzo, bardzo fajny, fajny kraj i Warszawa jest bardzo piękne miasto.
Podoba ci się.
Czy nie tęsknisz za swoimi stronami rodzinnymi?
No tak, trochę tak, ale teraz ja mam cel i to jest mój kariera muzyka, tak? I no to jest trochę smutne, ale Polska jest jeszcze raz bardzo fajny kraj i jest bardzo fajne ludzi tutaj i tak. <laughs>
I tu zadam tobie ciężkie pytanie, trudne pytanie, co najbardziej tobie w Warszawie podoba się?
No, Stare Miasto jest bardzo piękne, bardzo fajne
Architektura
architektura, tak. I bardzo fajna restauracja też jest tutaj w Warszawie, tak.
w Warszawie. To prawda, mamy dużo fajnych restauracji, dobrych. <laughs>
A proszę powiedzieć, jak was w ogóle Polacy odbierają? Waszą twórczość muzyczną, wasze występy, utwory?
No tak jak Shandy wspomniała, że dla niej Warszawa i Polska jest egzotyczna, tak? To dla nas wszystkich Shandy, jej pochodzenie jest egzotyczne, także to jest zawsze wszystkim bardzo podoba się nasze oryginalne połączenie. I myślę, że odbiór jest bardzo, bardzo przyjemny. Jesteśmy zdecydowanie szczęśliwe, że w taki sposób nas odbierają Polacy i polska publiczność.
Nie mogę ciebie nie zapytać, ponieważ w ostatnim czasie dość dużo was się zmieniło się. Od czasu wydania waszego najnowszego teledysku widzę, że zmieniłaś stylizację fryzury. Bo jednak z tego, co oglądałem, wasze stylizacje były bardzo podobne do siebie, czyli mam na uwadze, że masz teraz krótsze włosy.
<laughs> Tak. No jakoś tak jest. W ostatnim teledysku mam krótsze włosy, w tym roku po prostu chciałam zmiany i myślę, że tak jest mi z tym dobrze na razie. No i niech rosną. W następnym teledysku może już będą długie.
Jeżeli chodzi o wasze planowane trasy koncertowe, czy w tym roku jeszcze macie jakieś koncerty, czy już tak naprawdę nastawiacie się już na przyszły rok, na ewentualny czas po pandemii? Oczywiście, o ile ta pandemia przeminie.
Tak, no ciężko o tym mówić po pandemii, bo tak, prawda, mówimy już od 2 lat, po pandemii zrobię to i to, i planujemy. Ciężko jest planować, także oczywiście mamy wielkie nadzieję, że pandemia się w końcu skończy i że wrócimy do tej normalności. Ale odpowiadając na pytanie, raczej skupiamy się na przyszłym roku w takim sensie, że już nadchodzi okres świąteczny i będą raczej koncerty świąteczne, muzyka świąteczna, więc jak już ochłoniemy po tym klimacie właśnie świąteczno-noworocznym, to wtedy planujemy kolejne odsłony utworów i już przygotowania pełną parą do nowego albumu.
Nie mogę nie zapytać, ponieważ obydwie panie jesteście po studiach muzycznych. Czy właśnie to wam te studia pomogły, ułatwiły to, że i same tworzycie teksty i same komponujecie również podkłady muzyczne, jak i zarówno cała ta oprawa artystyczna? Czy to jest dzięki studiom, czy te wasze talenty wyniosłyście z domów?
Is it thanks to our music studies that we can compose music ourselves and write the lyrics, or did we take it from home? Did we, you know?
I think it's a little bit of both because we have a very good background before we went to the studies and also after. We just became better musicians, I think, after studies.
Tak, zgodzę się z Shandy i przetłumaczę pokrótce, że to jest trochę i to, i to, dlatego że obydwie mamy, przez całe życie obcowałyśmy z muzyką, ponieważ Shandy od małego grała na różnych instrumentach perkusyjnych i śpiewała. Na pewno wyniosła to z domu, ponieważ jej tata prowadzi chór na Curaçao i mama też śpiewała w tym chórze, także obydwoje rodziców są również muzykami. Ja też zaczęłam się uczyć grać na gitarze w wieku 7 lat i właściwie przez całe życie ta gitara była obecna. Skończyłam szkołę muzyczną tutaj w Polsce, zanim wyjechałam na studia. I zaczęłam pisać już swoje pierwsze piosenki podczas liceum, także już wtedy wiedziałam, że chcę to robić, ale jak najbardziej, tak jak Shandy powiedziała, że studia muzyczne oczywiście sprawiły, że stałyśmy się lepszymi muzykami i jak najbardziej to też ma wielki wpływ na naszą twórczość, więc i dzieciństwo, i studia muzyczne na pewno się przyczyniły do tego, co robimy teraz.
A czym jest dla was muzyka?
Dobre pytanie, ale trudne pytanie.
Śpiew.
<laughs> Jest dla mnie no, całym życiem. Teraz to jest mój zawód oczywiście, także to jest mój zawód, ale tak prywatnie wyobraźmy sobie świat bez muzyki. Ja nie potrafię oczywiście, dlatego że tym się zajmuję, no ale nawet jeżeli chodzi o jakikolwiek film, o jakąś dłuższą podróż bez radia, bez słuchania jakiejś muzyki, nawet na słuchawkach, to no nie wiem, świat byłby smutny. <laughs>
A dla koleżanki, dla Shandy?
What is music to you?
My life.
Moje życie, tak?
<laughs> Moje życie, tak.
<laughs>
From very little, so I didn't know anything else than music.
Tak, to jest też jej życie od małego, bo właściwie nic innego nie znała, tylko muzyka zawsze była obecna w życiu Shandy.
A gdyby na przykład w tej chwili musieliście na przykład przekwalifikować się na inny zawód, czy bylibyście w stanie tak naprawdę odnaleźć się w zupełnie innych realiach, zupełnie inna funkcja, inna praca?
Another profession?
Yeah, if we were to change into another profession, would we be able to shift our thoughts and
Shift our thoughts.
like adjust? How would it look? To by było trudne chyba.
Trudne i dla mnie smutne, tak. <laughs>
Tak, lubimy to, co robimy.
Tak.
Czasem bywa ciężko, życie artysty nie jest łatwe i staramy się jak najlepiej wypromować nasze utwory i iść do przodu, mimo przeciwności losu, na przykład pandemia, które dla nas artystów, dla wszystkich zawodów oczywiście bardzo dużo ludzi ucierpiało na tym potwornie, ale dla artystów też było szczególnie to trudne i jest nadal. Niemniej bardzo lubimy to, co robimy, także myślę, że ciężko by było przestawić się teraz, bo to lata pracy i właściwie całe też życie, bo tak jak wspomniałyśmy, muzyka jest obecna w naszym życiu od małego właściwie.
A proszę powiedzieć osobiście, panie, jakich artystów słuchacie, kim inspirujecie się? Mam na uwadze tutaj czy wokalistów, czy poszczególne zespoły muzyczne.
Wielką inspiracją jest dla mnie, dla nas na przykład Brandi Carlile, wokalistka ze Stanów Zjednoczonych, to jest cały zespół właściwie. I oni właśnie tworzą muzykę w takim nurcie country, americana i myślę, że to na pewno jest warto wspomnieć tę inspirację ze względu na nasz ostatni singiel, który był wydany w takim właśnie klimacie.
A nie mogę tutaj nie zapytać, powracając właśnie do samej genezy powstania najnowszego teledysku wraz z singlem, w jakich okolicznościach dany teledysk powstawał, bo z tego, co w międzyczasie przed wywiadem nadmieniłaś, Ewo, że w czasie podróży, niektóre fragmenty w czasie podróży, w czasie czy to trasy koncertowej, czy innych waszych wyjazdów, a część fragmentu danego teledysku właśnie wtedy powstawał.
Tak, byłyśmy na takiej mini trasie koncertowej. Udało nam się w tym czasie, kiedy faktycznie było trochę mniej zachorowań i pandemia może troszeczkę ustała w Europie. Tego lata ostatniego byłyśmy w Luksemburgu. Zagrałyśmy tam parę koncertów i nagrałyśmy taki materiał właśnie z trasy, trochę z samochodu, trochę z naszych właśnie koncertów i połączyłyśmy to z materiałem, który mamy również z podróży po Stanach, podróży trochę też po Europie i myślę, że to wszystko bardzo dobrze się wkomponowało właśnie w ten klimat, w te emocje, które towarzyszą tej piosence Where My Heart Belongs.
A Shandy, jakie wy macie, czy macie wspólne marzenia, czy na przykład prywatne marzenia związane z waszą karierą, twórczością artystyczną lub ewentualnie prywatne marzenia?
What are our dreams? Private or professional? Together or individually?
I think to go on tour, that would be the biggest dream, to just go on tour all over Europe and just play concerts as much as we can. Of course, release our album and just find more people that would be interested in our music, yeah.
Tak, myślę, że zgadzam się z tym marzeniem. Marzeniem jest pojechać na dużą trasę koncertową po całej Europie. Najlepiej by było promując nasz kolejny album studyjny.
I proszę jeszcze dla przypomnienia dla naszych widzów powiedzieć, gdzie wasz ostatni, oczywiście najnowszy, w zasadzie to już nie jest najnowszy wasz krążek, bo został wydany w 2019 roku, ale gdzie można jego nabyć oraz gdzie można was znaleźć w mediach.
Na naszej stronie internetowej, wiem, że teraz niewielu z nas zagląda na strony internetowe, ale shandyandeva.com, tam można znaleźć wszystkie informacje o nas oraz linki i również kupić album, jeżeli ktoś chciałby znaleźć fizyczną kopię kupić. Jest również dostępna fizyczna kopia w sklepach Empik, w internetowych też można zamówić. A jeżeli chodzi o cyfrową wersję naszej płyty, to oczywiście można nas znaleźć na Spotify, Apple Music, Google Music, wszystkich serwisach streamingowych, jakie można sobie wyobrazić. A jeśli chodzi o informacje o nas, to jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Instagramie. Nasze teledyski można znaleźć na YouTubie. Także jak wpiszecie, jak wygooglujecie Shandy and Eva, to na pewno wyskoczy mnóstwo pozycji, gdzie można się z nami połączyć.
Ponieważ za chwilę będziemy mieć już święta Bożego Narodzenia, jak również Sylwestra, czy panie planujecie spędzić te święta wspólnie, osobno, w Polsce czy za granicą?
Zdecydowanie, tak. Tak, w Polsce, tak.
Zdecydowanie w Polsce, zdecydowanie w Polsce, tak.
I nie wiem, może być w górach, tak, tak, tak.
W górach tak. Święta spędzimy tak, wspólnie w Polsce, a potem zobaczymy, może jakaś trasa i podróż się uda w nowym roku.
Jak rozumiem, obchodzicie święta.
<laughs> Tak.
Tak.
Gdzie można nabyć wasz debiutancki krążek?
Naszą płytę Give It a Try, może pokażę do kamery, bo tutaj mamy. Można znaleźć na stronach sklepu Empik, również na naszej stronie internetowej shandyandeva.com. A jeśli chodzi o wersję cyfrową, to na jakiejkolwiek platformie streamingowej, Spotify, Apple Music, Tidal. Nasze teledyski można znaleźć na YouTubie.
A już za chwilę będzie, jak rozumiem, tak jak już pani wspomniałyście, wasza kolejna płyta, a pod jaką nazwą ona się ukaże?
Tego jeszcze nie wiemy. Nasza wielka tajemnica.
Czyli wielka tajemnica.
Tego nie możemy zdradzić.
A ile utworów znajdzie się na tej nowej płycie?
<laughs> Tego też nie możemy jeszcze zdradzić.
8 albo 10.
8, 10, 12, 20, nie wiem.
Nie, nie.
<laughs>
8 albo 10. Tak, tak.
Skoro tak Shandy mówi, to jest prawdopodobne.
Czyli jak rozumiem, na razie panie macie przygotowany materiał w kontekście tego, że jeszcze nie jest nagrany, ale już utwory są przygotowane.
<laughs> Tak, jak najbardziej. Pracujemy nad tym materiałem i też oczywiście mamy więcej materiału, więc chcemy wybrać odpowiednią ilość utworów i też odpowiednie utwory na jeden krążek, żeby to miało całość, żeby to brzmiało jak całość po prostu. Dlatego nie mogę jeszcze powiedzieć, ile będzie tych utworów.
A nie myślałyście, aby w tym roku jednak te święta Bożego Narodzenia jednak umilić czas swoim fanom, naszym widzom, aby jednak gdzieś wystąpić, chociaż kilka utworów wykonać?
<laughs> Myślę, że to jest niewykluczone. Jeszcze możliwe, że jakiś koncert nam wpadnie. I na pewno można się dowiedzieć o tym i wszystko publikujemy na naszym Instagramie oraz na Facebooku, także zachęcam do odwiedzenia Shandy and Eva na Facebooku i Instagramie i wszystkiego się wtedy dowiecie o koncertach.
A wszędzie tutaj mamy również takie naklejki promocyjne. Proszę powiedzieć, co to są za naklejki i w ramach jakiej kampanii zostały stworzone.
A to jest naklejki na naszym Singla Tacy Sami.
Tak, to jest promująca naklejka singla Tacy Sami, czyli tego wcześniejszego singla z 2021 roku, z takim hashtagiem Tacy Sami 2021 i hasło, nasza taka wiadomość i do ludzi to jest różni, choć tacy sami 2021. Takie przesłanie.
Skąd właśnie ten tytuł Różni, choć tacy sami? Jaki cel danego przesłania właśnie, jaki cel miał być w tym przypadku i o tej różnorodności, jak wy ją pojmujecie?
Zachęcamy do obejrzenia teledysku do utworu Tacy Sami, również można znaleźć na YouTubie. I to jest utwór, to jest takie nasze przesłanie właśnie o tym, żeby szanować się wzajemnie i żeby dyskutować, a nie kłócić się non-stop, mimo naszych różnorodności, bo niestety teraz szczególnie podczas pandemii, kiedy wszyscy powinniśmy pracować razem ku jednemu ku rozwiązaniu tej sytuacji, prawda, i to, żeby być zdrowym, to jednak wszystkie różnice, wszystkie podziały się tylko pogłębiały przez ostatnie lata. Nie tylko w Polsce, ale również na świecie. I to było inspiracją tego utworu. I niezależnie od koloru skóry, kultury, orientacji seksualnej, poglądów, wszyscy jesteśmy tacy sami. Różni, choć tacy sami. Takie jest nasze przesłanie.
A czy Shandy nie zadziwia cała ta sytuacja obecnie panująca w Polsce, czy to właśnie te, tak jak przed chwilą Ewo wspomniałaś o te różnice, czy to polityczne, czy światopoglądowe, czy chociażby sama w tej chwili nagonka na LGBT, bo jednak wasza tematyka tutaj, różnorodność, obejmuje te wszystkie zagadnienia, a ty, ponieważ jesteś spoza Polski, jaka jest różnica pomiędzy twoim krajem a Polską w tym zakresie?
What's the difference and what do you think of all of these issues that we have right now with intolerance, and how is it different from your country?
I think that's why we wrote Tacy Sami, because it's not only happening in Poland, in my country, in the States, there are similar issues that are going on, which is why we wrote the song.
Tak właśnie dlatego się zdecydowałyśmy, żeby coś powiedzieć na ten temat i żeby napisać ten utwór. I Shandy mówi, że niestety obserwujemy takie tendencje nie tylko w Polsce, ale również i w Curaçao, i w Stanach Zjednoczonych, i wszędzie na świecie. Pozdrawiamy widzów telewizji ATV.
Greetings for ATV viewers.